Cześć, nazywam się Ewa Staroń i jestem reżyserką i choreografką Wrocławskiego Teatru Niezależna Manufaktura Taneczna. Chciałabym Was zaprosić na serię artykułów z mojego bloga Pani Pisze. Dla wszystkich z Państwa, którzy z jakiegoś powodu nie możecie przeczytać tych artykułów w wersji pisemnej, właśnie chciałam zaproponować wersję audio, wideo tutaj na kanale YouTube i na profilu Centrum Inicjatyw Artystycznych na Facebooku. Zapraszam. Cytat ratujący życie. Ostatnie dni miały przedsmak szaleństwa. Zaprzyjaźniam się z nowym medium i oczywiście nie jest to związek łatwy, ani przyjemny. Dlaczego? Wielokrotne powtarzanie jednej kombinacji ruchów, bo się po pierwsze zająknęłam, po drugie pomyliłam stronę prawą z lewą, po trzecie gadam w trakcie jak potłuczona, z radością i energią przekracza moje umiejętności. Po trzech godzinach nagrywania tego samego jestem ze zwłokiem przepuszczonym przez wyżymaczkę, a nie jakąś tam artystką. Do tego sprzęt robi psikusy, trzeba stale pilnować kadru i światła, nie odwracać się życią do przodu, mówić wolno, ale naturalnie i z mocą, a jakże ciepłym radiowym tembrem, niepiskliwie, uśmiechać się autentycznie, nieprzerażająco, nosić kontrastowe, modne i wygodne ubrania, ale z odzysku, bo brak finansów i garderobianej, nie szukać wzrokiem gwoździ w podłodze, ale też nie bujać w obłokach, mieć przytomny wzrok i zawsze mówić z sensem. Wytwarzać fluidy dobra i non-stop domową atmosferę, zatem trudność jest znaczna. Nagrywanie okazało się nie bułką z masłem, ale czymś bardzo, bardzo skomplikowanym. Zwłaszcza gdy się ma wyobrażenia, jak gotowy materiał powinien wyglądać, a rzeczywistość mocno odbiega od marzeń. Na szczęście u nas sytuację ratuje fakt, że mam tak zwane doświadczenie i dosyć długo pełniłam funkcję mistrzyni błyskawicznego zaradzania usterkom. Wierzcie mi, dziesięć lat prowadzenia niezależnej sceny świetnie przygotowuje do bycia MacGyverem kreatywności. Od lat funkcjonujemy w manufakturze dzięki różnej maści szmelcowi, któremu w trybie pilnym nadajemy drugi żywot. Taśmie izolacyjnej, zipom zwanym trytkami czy W D czterdzieści. Prowizorki u nas są zawsze na czasie. Działają nawet lepiej niż wypasiony sprzęt, na który nas, klepiących biedę darmozjadów kultury, po prostu nie stać. Parę dni temu na przykład w pięć sekund wymyśliłam praktyczny i funkcjonalny statyw na telefon z plastikowego wieszaka i taśmy klejącej, żeby nie trzymać ustrojstwa w, w rękach i nim nie telepać. Czy wygląda dobrze? No nie. Czy się sprawdza? Absolutnie. O urodę mniejsza. Najważniejsze, że działa.
W sztuce spokoju pojawiają się i wpływają na siebie tak niewyobrażalne ilości zmiennych, osobowych i technicznych, które trzeba sprawnie wychwycić i zaaranżować, że przez pierwsze dni po rozpoczęciu realizacji projektu czuliśmy się zupełnie zagubieni i pogrążyliśmy w lekkim czarnowictwie. Z letargu obudził nas cytat: zrobione jest lepsze od doskonałego. I dzięki mimo wszystko podjęciu wyzwań i działaniu, powoli w owej strefie chaosu zaczynamy widzieć sens, przyjemność, akcję, logikę i kreację. Ludzie kochani, po tygodniu miotania się, rozpaczliwych prób opanowywania nerwów i powolnego uczenia nowych umiejętności już nie mam złudzeń. Będę harować jak wół, żeby zrealizować choć ułamek tego, co wymyśliłam do kultury w sieci. Na szczęście lubię się rozwijać w nowym i nie jestem osamotniona. Mam za plecami cały zespół N M T i zaprzyjaźnionych artystów. Jeśli upadnę, ktoś z nich da mi motywacyjnego kopa. Mogę liczyć na wsparcie. A że nie odpuszczam z zasady, to przewiduję potem swój rychły koniec. Umrę ze zmęczenia. Po prostu wstanę i padnę. Z uśmiechem na twarzy, w akuratnym stroju i nastroju zakończę ten sezon martwa i szczęśliwa. Ewa w wersji online zero zero jeden. Wycinki z przeszłości. Wycinki z przeszłości. Obserwuję z niezmiennym zdziwieniem powrót do przeszłości. Romantyczną tęsknotę za komuną, połączoną często ze słodką ignorancją albo zwyczajnie z lukami w wiedzy. Jak się żyło w P R L-u? Otóż spieszę wyjaśnić, info z pierwszej ręki, że po pierwsze, kartki na żywność to nie był wybór czy wypasiony retro gadżet, ale smutna rzeczywistość. Większość z nas jadła tylko to, co było na tych kartkach, w ilości przez nie określonej. Żeby dostać coś lepszego, innego, trzeba było się nieźle nagłówkować. Może wydawać się bajką lub, jak kto woli, koszmarnym snem, ale nie wchodziliśmy do sklepu, gdy tylko mieliśmy ochotę, żeby kupić to, na co mamy ochotę. Czy próbowaliście zjeść klasyk gatunku, tak zwany wyrób czekoladopodobny? Albo groszki pomarańczowe? Mielonkę? Paprykarz szczeciński? Ja niestety i z przykrością wielokrotnie. Po drugie, wielogodzinne, zmianowe stanie w kolejce to nie była przyjemność połączona z radosnym plotkowaniem, ale konieczność. Niezliczoną ilość razy po szkole zamiast bawić się z rówieśnikami stałam całe popołudnia w kolejce. W rybnym, podczas gdy mama stała w mięsnym, po to, żeby mieć co zjeść na obiad. Wierzcie mi, ale nie było w tym nic poetyckiego. Po trzecie, koszmarna moda, którą teraz wszyscy się zachwycają i która świętuje powrót na salony.
Nie, nie było w tym nic fajnego, wszyscy nosiliśmy to samo, identyczne wzory i kolory. Królowały lurex i poliester. Tkaniny obiciowe w strasznych wzorach i kolorach. Żeby ubrać coś oryginalnego, trzeba było umieć szyć na maszynie albo znać kogoś takiego. Przerabiano dosłownie wszystko, od zasłon, koców, spadochronów, po stare garnitury dziadków. Kawałek dobrej gatunkowo tkaniny był na wagę złota. Największy koszmar czasów szkolnych. Rajtuzy. Tak sztuczne, że elektryzowały się niemal non-stop i wywoływały, i wywoływały swędzenie. Zwłaszcza w zimie. Nienawidzę tego uczucia do dziś i nie noszę rajstop pod spodniami. Mogę wymieniać bez końca. Życie w komunie było koszmarne. Całe życie, że my, roczniki siedemdziesiąt plus, byliśmy wtedy dziećmi. Dlatego i żeby zapobiec innym, gorszym jeszcze ewentualnościom, chodźcie ludzie na wybory. Kurhany i katedry. Kapliczka. W dzieciństwie, w lecie często wyjeżdżałam do dziadków na wieś. Ich gospodarstwo otoczone było zewsząd lasami. Mieszkają w środku drzewnego rezerwatu, w bliskości oryginalnego, pierwotnego drzewostanu. Bywało, że dzień w dzień, przez dwa bite miesiące wraz z kuzynostwem siedzieliśmy na drzewach. Zaraz po śniadaniu lecieliśmy w chaszcze i wracaliśmy grubo po zmierzchu. Mieliśmy domki w koronach rozłożystego dębu, wojskową bazę na pagórku, huśtawkę, sznur z oponą, zawieszoną na grubej gałęzi nad skarpą. Kąpaliśmy się w żabim stawku, nocą przy ognisku wywoływaliśmy duchy. I ten las, cudowny, baśniowy las, niezwykły, zanurzone we wszystkich odcieniach zieleni strumyki, leśne jeziorka, polany, trawy, mchy, paprocie, brzęczenie owadów, kukułki, dzięcioły, grzyby i jagody, poziomki, drzewa w każdym możliwym gatunku, rosnące od wieków bez żadnej ingerencji człowieka. Kochaliśmy tam być. Także ze względu na kurhany. Kurhany były zwyczajnymi niewielkimi pagórkami pośród niezwykle starych drzew. Chodziliśmy w to miejsce dosyć często. Byliśmy mali, nie wiedzieliśmy, co to słowo oznacza. Po prostu szło się na kurhany. Bawiliśmy się na nich w chowanego i w berka, odbywały się tam pojedynki na szpady z gałęzi. Kurhany miały w małych dziecięcych rozumkach tajemniczą moc i dodawały figlom i turniejom szyku. Jakież było nasze zdziwienie już wiele lat później, gdy się okazało, że w tych miejscach faktycznie są pradawne nekropolie. Właściwie cały las jest nimi usiany i że chodzenie na kurhany nie było tylko zabiegiem lingwistycznym, ale faktycznie biegaliśmy po zbiorowych mogiłach naszych przodków. I to z okresu neolitu.
Myślę, że nie mieli nic przeciwko naszej obecności, bo byliśmy naprawdę świetnymi dzieciakami. Kapliczka. U dziadków również, ale dużo wcześniej. Byliśmy bardzo, bardzo mali. Znaleźliśmy na wysypisku śmieci figurkę Matki Boskiej. Brudną, rozbitą na kawałki, porzuconą. Zupełnie nie wiem, czego tam wtedy szukaliśmy, ani jak i dlaczego przyciągnęła nasz wzrok. Po prostu poczuliśmy nagle, że musimy ją stamtąd zabrać i nie uwierzycie, co z nią ostatecznie zrobiliśmy. Umieściliśmy Marię. Nawet nie pamiętam, czy wiedzieliśmy, z kim mamy do, do czynienia, ale wątpię, bo nie mówiliśmy do niej po imieniu. W naszym ulubionym zagajniku, w dziupli pięknego, rozłożystego drzewa. Nie przeszkadzał nam zupełnie stan jej rozbicia. Poskładaliśmy Matkę Boską w całość i wyglądała jako tako. Zwłaszcza otoczona kwiatami wewnątrz dostojnej starej lipy. Nie było lipy z tą lipą, proszę Państwa. Dla świata figurka była śmieciem, a dla nas najpiękniejszą boginią. W niebieskiej szacie, z łagodnym obliczem, uśmiechem. Nie widzieliśmy jej wad. Była ideałem, wróżką, mieszkanką lasu, królową przyrody i życia, silną, żywą. Odwiedzaliśmy ją często i rozmawialiśmy o wszystkim, o świecie, rodzicach, naszych dziecięcych sprawach i o dziwo zawsze mieliśmy poczucie jej uwagi, ingerencji, a nawet pomocy. Stało się coś niezwykłego, naprawdę to czuliśmy, że stwarzając pogańsko-naiwne miejsce kultu, nieświadomie połączyliśmy się z niezrozumiałą, ale silną i na nas oddziałującą energią pierwotnego lasu, w którym niegdyś przebywali nasi przodkowie, wznosząc myśli, modlitwy, prośby w korony drzew. Z wiarą, nie nazwaną jeszcze wtedy religią, nie ubraną w szatę zasad, ale będącą czystą miłością, miejscem otwarcia duszy, energią zmarłych pokoleń i drzewostanem rosnącym tam od wieków, który pamięta i przekazuje słowa, obrazy, impulsy połączonym ze sobą nami i czymś większym, z naturą, miejscem mocy. Przebywaliśmy w autentycznym skupieniu w katedrze koron drzew, z jej szeptami na granicy słyszalności, nie przerażającymi, ale niosącymi nadzieję, duszami ludzi i zwierząt, czuwającymi, strzegącymi nas od zła, z drobinkami kurzu świecącymi w słońcu, powagą ciszy, w lesie strzegącym tajemnicy, wyczulonym na obecność, pełnym historii. Ponieważ byliśmy bardzo mali i nieskażeni interpretacjami narzucanymi przez religię, odczuwaliśmy to połączenie w sposób absolutnie czysty i niewinny. Miało niezwykłą moc.
Do dziś mam pod powiekami wrażenie tamtego lata. Pamiętam o rozmowach, o poczuciu wspólnoty i bezpieczeństwa. Czułam podskórnie, że siedząc pod starą lipą uczestniczę w czymś mistycznym. Rytuale, który dzieje się od tak obok mnie i wewnątrz mnie od początku świata, prosto i bezpośrednio, że żyję, wibruję i jestem słyszana. Czy możecie sobie wyobrazić piątkę berbeci medytujących do drzewa i uszkodzonej figurki sakralnej w środku lata? Dosyć absurdalna, jednak miało miejsce w tym niesamowitym lesie, obok domu moich dziadków. Życie wtedy i teraz, przemijanie i trwanie, cudownie wymieszane. Czas, który o włos dzielił nas od przeszłości. Błoga nieświadomość jego obecności. Wśród niezwykłego starego drzewostanu wypełnionego energią przodków i naszą dziecięcą niewinnością. Przy kapliczce, na kurhanach. Sacrum nie profanum.